Materiał stanowi własność Urzędu Dzielnicy Targówek.
Znajdujemy się w Lesie Bródnowskim. Co więcej, znajdujemy się w Grodzisku, czyli w miejscu, w którym zaczęła się Warszawa. Jest to wyjątkowe miejsce, czakram energii dla nas, twórców tego wydarzenia. Agnieszka Olsten, reżyserka teatralna, Paweł Althamer, wspaniały artysta, kreator kultury, kreator sztuki, przyprowadzili nas do tego lasu, byśmy tutaj, w tym miejscu, gdzie się wszystko zaczęło, gdzie zaczęła się Warszawa, poczuli tę energię, byśmy spotkali się z Wyspiańskim, byśmy spotkali się z wszystkimi obywatelami, wszystkimi twórcami, którzy pracują, działają na Bródnie, na Targówku i w całej Warszawie, po to, by nieść dobrą energię i dobre przesłanie ducha narodu.
Żegnamy lato niezwykłym wydarzeniem, weselem w Lesie Bródnowskim, inspirowanym weselem Wyspiańskiego. Mieszkańcy wszyscy w magencie, nie tylko mieszkańcy, ale wszyscy goście weselni. Ja też mam trend, założyłam sobie i mam nadzieję, że dzisiaj będą wszyscy bardzo dobrze się bawili.